Siema, siema moi drodzy, witajcie w niedzielę, jest godzina szósta rano, wróciłem z Poznania. E, I tak, dwie sprawy. Jadąc do Poznania wstąpiłem do Tesco, żeby kupić sobie multipaki. No i moi kochani, niestety, ale było dwanaście multipaków i cholera mnie wzięła, jak zobaczyłem, że każdy z nich, poza tym jednym tutaj, którego mam w ręce, jest otwarty czy otworzony i w środku nie ma limitek. Po prostu krew człowieka zalewa. Potem się dziwimy, że Panini Polaków nie traktuje poważnie. Jak tu traktować? No i niestety kupiłem tylko, tylko jednego. Jako że w Poznaniu mam trochę hurtowni, które obsługuję z, ze stopy mojej firmy, z ramienia mojej firmy, to wstąpiłem do jednej z hurtowni w celu sprawdzenia, czy mają coś ciekawego właśnie z Champions League. No i kupiłem. Kupiłem taki karton. Jest to cały case. Nawet ciężko go tutaj objąć. Cały case, moi drodzy, oryginalnego. Tu wam pokażę. Adrenalin pakiet. To są trzydzieści pakietów. A czego? Zobaczcie. Blister. Tak, tak, moi kochani. Blisterki. Blisterki do nas zawitały. Dlatego też otworzymy sobie tą paczkę gigantomanną. O, tak. Blisterki w końcu są. Niestety w hurtowni mnie zapewniano, że każdy, że limitki w blisterkach są inne niż w multipakach. A z tego, co widziałem już na kanale u szalonego kolekcjonera, tak nie jest, bo trafił między innymi kartę Riberiego, którego ja dostałem w multipaku. Zobaczcie, ile tego jest. Zaraz wam je wszystkie wyciągnę. Blister wygląda w ten oto sposób. Bardzo blisterki są zbliżone do Champions League dwanaście trzynaście kolorystyką. Przynajmniej tego blistra. Saszetki są dużo ciemniejsze. I też prawdopodobnie będą te same, czyli trzy rodzaje blisterków. Mamy z Götzem, Sanchezem, Sneijderem, mamy z Bale'em i o, mamy, zobaczcie, mamy Ibrę jeszcze. No, no, z Ramosem i Ale jeszcze powinien być... No będziemy tak wszystkie wyciągnąć. Dobra. Weźmiemy sobie najpierw te limitki na bok. Wyciągniemy te trzydzieści blisterków. Spróbujemy przynajmniej. Dwa, trzy. A może tak będziemy układać, żeby było wiadomo, ile jest jakich. Dobra? Będzie, będzie na pewno prościej. Więc policzymy dokładnie, ile jest. Ciekawe, czy będzie porówno, czy będą tylko trzy, bo nie, nie widzę tutaj e, Fabregasa. Mamy Bale'a znowu. Mamy Götzego, czyli już Götze dwóch. Czekajcie, może to tak wyciągnę. A zobaczcie, ile tego jest. Trochę tego mamy. Będzie co otwierać. No. Tak. Wiem, że Kruszyna też kupił. Znaczy, kupiłem mu, może tak, z samego tego samego źródła, więc e, znajdziecie na pewno na jego kanale też mnóstwo blistrów. Zobaczcie, tak wygląda kupa blisterków z góry. A my je teraz szybko poukładamy. Mamy Götzego, mamy Ibrę. Tak, tu będą, tu będą te trzy i powinny być, powinno być, jeżeli to jest case oryginalny, chyba po dziesięć wszystkich porówno. Tak, tak, tak mi się też zdaje. Ale zaraz się przekonamy. W następnym odcinku oczywiście otworzymy je wszystkie. Znaczy wszystkie. Będziemy, no będziemy się tym bawić, tak? Delektować. I, o, zobaczcie. Neymar, Fischer i Pirlo. To jest czwarty, czyli jest też pięć rodzajów. Faktycznie miałem już, miałem już też z Neymarem. Czyli nie będzie porówno. Zdecydowanie Götzego chyba jest najwięcej. Neymar jest najrzadszy. Tak. No, mamy Götze znowu. Götze na prowadzeniu. Zobaczcie, ile Götzego mamy. Bale. No, a tylko Neymar tylko jeden. A teraz Ibra przeszedł do kontrataku. Zrobimy wam tak, żebyście widzieli. O. Götze. Bale. Ibra. Bale.
E, Ibra. Ha! I tylko jeden Neymar, rarytasik. Dobra, no to czy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć jest Götze. pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć Bailey i dziewięć e, tych Ibry i jeden tylko, jeden tylko Neymar. No dobra, to by było na tyle. Ja Was zapraszam na kolejny odcinek z blisterkami. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.